To tak, uruchamiamy M T O S w szkole. Nie wiem, boot odpali czy sys?
Dlaczego nie określiłem? Jaki parametr?
Chyba boot.
Nie trzeba, tak?
Zobaczymy.
Dobra. Eee...
Długo się strasznie włącza.
Tu gdzie masz to proszę
Yy, fajny pixel art. By chciał się jeszcze, jeszcze sfokusować. O tak.
Za trzy.
Help.
Się wyświetli.
Lista zainteresowanych programów.
Za trzy.
Co robi Legacy Installer?
Już nie pamiętam, co tam było.
Ten żadny.
Szkoda, że nie działa.
Nie, no teraz
Legacy Mode.
Znaczy uruchom.
Spróbujmy. Podaj ścieżkę programu.
Kolejny.
No coś się chyba wywaliło.
Nie tu.
Mm, jakie tu jeszcze są programy? Welcome. Naprawdę? Witaj uczeń, dokładnie uczeń, bo w szkole.
To dlaczego tam musi być taki błąd? Nie błąd.
Takie przywitanie. Czekanie, aż skończy się muzyka.
Elementy to.
Spoko, może takie napisy coś w stylu Star Warsów by przydało się zrobić?
To, to jest wektor, który jak jest nazwisko na dużych albo na małych, to go zamienia na Polaczek.
Dobrze.
I by the way, dwie, dwa znaczki w literce się tu zepsuły.
Działa, to działa
No, to takie określenie.
Dokładnie. Mysz. Klika.
Zobaczymy, co się stanie.
No to
Chyba się zwiesiło. No i nie działa coś.
Prawie.